Dzień dobry, dzień dobry, szanowni Państwo. Witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko idzie technicznie w porządku i nic się tutaj nie zadzieje takiego, żeby nie było mnie widać i słychać. Ja sobie prze-, w tej chwili przełączam na czat, więc jeżeli możecie mnie, mi napisać, czy jestem, czy mnie słychać, to bardzo, bardzo bym prosiła. Ja dzisiaj będę mówiła o takim bardzo ważnym temacie. Już pokazuję, kochani, już pokazuję, jaki jest temat naszego dzisiejszego spotkania, ale zanim o zmianach, które mamy jako przedsiębiorcy przed sobą i wyzwaniach jako przedsiębiorcy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kilka słów informacyjnie, kilka rzeczy informacyjnie. Oczywiście witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się dzisiaj spotkać. Jak zwykle kwadrans o spółkach to jest, to są live'y, które odbywają się w takim formacie kwadransowym, piętnastominutowym i ja serdecznie Państwa zapraszam do tego w tym roku. Podobnie jak w poprzednich latach, kwadrans o spółkach K O S będzie odbywał się, będzie odbywał się w środę. Już tutaj widzę jak, jakiś komentarz. Dzień dobry, dzień dobry Panie Dariuszu, bardzo mi miło. Jeśli jest Was więcej, kochani, napiszcie, skąd mnie oglądacie i czy wszystko jest w porządku. Tak jak powiedziałam, kilka słów informacyjnie i za chwilę, za chwilkę zacznę, żeby nie tracić czasu. Dla tych wszystkich osób, dla których te treści są interesujące, to oczywiście, że zapraszam do oglądania na żywo i zadawania pytań, co jest bardzo interesujące. Natomiast jeżeli ktoś nie może, bo godzina będzie dziewiąta, co środy będziemy się spotykać znowu o godzinie dziewiątej. Dzień dobry, Janie, wspaniale. Trochę się z Wami przywitam, trochę jeszcze przekażę Wam tych informacji, a potem już będzie, będzie dzień dobry, Marku. O, wspaniale, wspaniale. Bardzo się cieszę, że Was widzę. Naprawdę, zupełnie jakbym widziała Was na żywo. I teraz tak, kochani, ci wszyscy, którzy chcą oglądać Kosa, a nie mają czasu, będą to oglądać w retransmisji, będą chcieli zajrzeć do poprzednich odcinków, to mam taką informację. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na mój kanał na YouTubie. Dotychczasowe kosy, czyli te wszystkie, które odbywały się w poprzednich. Dzień dobry, sam Marcin Banaszkiewicz nas odwiedził. No, proszę Państwa, jest grubo. Bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo. Wszystkie live'y do tej pory nagrane dostępne są na moim kanale na YouTubie w sekcji na żywo, natomiast te tegoroczne będą dostępne w sekcji wideo, w związku z czym serdecznie Was zapraszam. Tam jest bardzo dużo wiedzy na temat przedsiębiorstw, spółek, umów, kontraktów, zapisów, zmian prawnych i tak dalej, i tak dalej, w związku z czym tam naprawdę można sobie sięgnąć, jeżeli ktoś musi znaleźć jakąś informację. Natomiast Dla tych wszystkich, którzy mają czas i znajdą ten kwadrans w środę o dziewiątej, niech wpadają na Kosa i tutaj będziemy się dzielić. Ja się będę z Państwem dzielić doświadczeniem, Wy natomiast swoimi pomysłami. Bardzo Was proszę o te pomysły w komentarzach, gdyż to będzie stanowiło dla mnie pewnego rodzaju taką bazę tematyczną, którą mogę stworzyć, filmów, którą, które mogę stworzyć dla Was. Myślę, że dla Was to będzie bardzo interesujące. No dobra, Szanowni Państwo, mam slajdy, w związku z czym trochę porozmawiamy sobie na temat, na temat zmian, tego, co nam przygotował ustawodawca. Niektóre rzeczy jeszcze są niedookreślone, w związku z czym musimy je na okrągło i cały czas obserwować. Oczywiście ja do tego Was zachęcam, sama to robię. Ja nie powiem, że to jest prosta rzecz. Dla mnie jako adwokata to są okoliczności, zapisy, zmiany i ilości, które czasami są zastraszające i zastanawiam się, czy to przypadkiem nie jest tak, że jeżeli ktoś w Polsce prowadzi firmę, to jedna osoba na etacie powinna być do tego, żeby sprawdzać zmiany prawne. Ale to już zostawiam Wam, kochani. Myślę, że każdy z nas zna tutaj odpowiedź. Dobra, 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 jedziemy. I teraz tak. Co takiego jest najważniejszego w moim, w moim przekonaniu i co każdy przedsiębiorca musi zrobić? Otóż od pierwszego stycznia tego roku niektórzy przedsiębiorcy, a za chwilę wszyscy przedsiębiorcy będą musieli mieć skrzynkę adres do doręczeń. Co to tak naprawdę oznacza? To oznacza nic innego jak to, że ustawodawca nakłada na nas obowiązek stworzenia maila, na który będą wpływały wszystkie urzędowe pisma. I to, co jest niezwykle istotne, ja za chwilkę powiem, jak to wygląda w obrębie czasowym, które firmy kiedy muszą mieć tego maila. Natomiast to, co jest niezwykle istotne i to, co musimy sobie zapamiętać, kochani, to to, że my jako przedsiębiorcy jesteśmy zobligowani przez prawo do posiadania skrzynki do e-doręczeń. I tam będą wpływały, tam będzie wpływała korespondencja z zusu, tam będzie wpływała korespondencja z Urzędu Skarbowego, ze wszystkich urzędów, z urzędów patentowych, czy też z innych urzędów, z którymi mamy do czynienia ze względu na specyfikę prowadzonej działalności gospodarczej. E-doręczenia dotyczą i działalności gospodarczych, i spółek, i stowarzyszeń, i fundacji, absolutnie wszystkich. Bardziej nawet dotyczą tych osób, które na przykład wykonują zawody zaufania publicznego, takie jak mój. Ja musiałam i mam tą skrzynkę od pierwszego stycznia, podobnie zresztą jak radcowie prawni, podobnie zresztą jak doradcy podatkowi i te wszystkie osoby, które pełnią taki zawód. W związku z czym tutaj pytanie jest, bardzo zasadnicze. Jak to sobie w firmie zorganizować, żeby przynajmniej raz w tygodniu ktoś zaglądał na tą skrzynkę? Bo pamiętajmy, że w Polsce zarówno jeżeli chodzi o prawo administracyjne, jak i prawo cywilne, na szczęście jeszcze nie karne, mamy tak zwane uznanie za doręczone, czyli to będzie równało się temu, że jeżeli nikt nie odbierze takiej korespondencji z e-skrzynki, to będzie ona uznawana przez urząd, przez instytucję jako doręczona, podobnie jak dwukrotne awiza. Jan pisze, że e-doręczenia się mocno posypały. E-doręczenia w ogóle nie są w stanie, to jest moja osobista zda-, moje osobiste zdanie, ale też doświadczenia, nie są w stanie udźwignąć ilości skrzynek, które aktualnie muszą być. Jeśli zakładało się te skrzynki w zeszłym roku, to to było zdecydowanie łatwiej, trwało to trzy, trzy minuty. W tym roku natomiast y, wyglądało to zdecydowanie trudniej już, w związku z czym zakładało się taką skrzynkę, wchodziło się na portal e gov kropka p l i przez, port-, przez profil zaufany można było taką skrzynkę założyć. To, co jest dobre, kochani, to to, że każdy może to zrobić. To nie jest jakoś szczególnie skomplikowane, to jest bardzo intuicyjne. Tutaj rzeczywiście ustawodawca i wykonawca tego projektu bardzo mocno się postarali, natomiast to nie zmienia faktu, że to będzie powodowało pewnego rodzaju dociążenie niektórych przedsiębiorców, bo wyobraźcie sobie, że jeżeli ktoś indywidualnie prowadzi działalność gospodarczą i będzie musiał zaglądać do skrzynki, to pytanie, czy znajdzie na to czas? No będzie musiał znaleźć na to czas. I teraz ja bym chciała Państwu powiedzieć, jak to wygląda w kontekście czasowym. Firmy, które zarejestrują działalność w, w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej albo w K R S-ie od pierwszego stycznia tego roku, czyli ci, którzy złożyli wnioski o rejestrację, bo jeszcze żadna ze spółek nie została zarejestrowana, przynajmniej u mnie, nawet jeśli składaliśmy wnioski drugiego, drugiego stycznia, e, muszą zakładają skrzynki od razu podczas rejestracji podmiotu, tak? Firmy, które zarejestrowały działalność przed pierwszego stycznia, muszą założyć swoje skrzynki do pierwszego października dwudziestego szóstego roku, a te wszystkie skrzyn-, te wszystkie firmy, które zarejestrowały swoją działalność, te wszystkie firmy, które za, przepraszam, te wszystkie firmy, które zarejestrowały swoją działalność przed pierwszym stycznia, mają czas do dwudziestego piątego roku, do pierwszego kwietnia. Czyli te terminy nie są jakoś szczególnie wydłużone i tutaj pamiętajmy o tym, że to nas obliguje, bo jeżeli nie będziemy mieli takiej skrzynki, a Urząd Skarbowy albo Zakład Ubezpieczeń będzie chciał nam wysłać jakieś pismo, to konsekwencje będą, e, konsekwencje będą e, opłakane. Bardzo fajne pytanie.
Za chwilkę odpowiem na te pytania, tylko przejdziemy za chwil, i za chwilkę przejdziemy do dalszych, do dalszych zagadnień, które mam dla Was. I teraz tak, Marek pisze, mam i korzystam od jakiegoś czasu, przynajmniej w relacji z Urzędem Skarbowym i ZUS-em. No, bardzo dobrze, Marku, cieszę się niezmiernie. Jeżeli masz pozytywne doświadczenia w tym, to proszę napisz. Ja widzę od swoich klientów, że tutaj bywa różnie. Jan pisze, kto ma założyć skrzynkę, jeżeli w zarządzie jest pięć osób? Ja nie, spółka jako taka jest zobowiązana. Skoro zarząd jest odpowiedzialny za działania spółki, no to albo założy to prezes, albo założy to jakaś osoba oddelegowana przez prezesa. Tutaj zakładamy skrzynkę dla spółki. To nie jest tak, że zakładamy imienną skrzynkę. Oczywiście ustawodawca tutaj dąży do tego, żebyśmy wszyscy jako osoby fizyczne posiadali skrzynki i to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż będziemy wszyscy je musieli mieć. Natomiast tutaj skrzynkę zakłada przedsiębiorstwo. I kto to założy, to tak naprawdę jest nieistotne. Trochę inaczej to wygląda, jeżeli chodzi na przykład o składanie wniosków w K R S-ie. Tam już musi być to osoba, która w jakiś sposób jest uprawniona przez spółkę do, zakład- do składania takich wniosków. Natomiast jeżeli chodzi o skrzynki i e-doręczenia, to tutaj ustawodawca nie określił dokładnie, kto ma to robić, poza tym, że to po prostu musi być zrobione. Kolejną rzeczą, która jest istotna z punktu widzenia zmian, które nas czekają, to od stycznia mają obowiązywać nowe stawki V A T na wybrane produkty i zmiany tutaj będą obejm- obejmować również modyfikacje w akcyzie, w związku z czym ci wszyscy przedsiębiorcy, którzy mają akcyzę na towary sprzedawane, muszą się temu przyjrzeć. Dzisiejszy odcinek nie jest odcinkiem, gdzie ja będę szczegółowo traktowała te wszystkie tematy, bo bylibyśmy, musielibyśmy tutaj sobie zarezerwować przynajmniej kilka godzin. Natomiast chciałabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na te tematy, które ja będę poruszała i ewentualnie porozmawiali ze swoimi księgowymi, bo trzeba ich będzie bardziej wdrożyć do po prostu obsługiwania Waszych firm. Podobnie jak w mojej ocenie, jeśli jest większa firma albo firma, w której właściciel jest niezwykle zagoniony, trzeba zorganizować sobie osobę, która będzie spoglądała, zaglądała do skrzynki na e-doręczenia. Czasami będą to robiły biura księgowe i mam już tego typu informacje, w związku z czym warto to w jakiś sposób rozwiązać, żeby, żeby po prostu nie ponosić negatywnych, e, negatywnych konsekwencji. Te zmiany, te modyfikacje w wysokości akcyzy mogą stanowić tak naprawdę istotne informacje dla, zwłaszcza dla firm, które zajmują się reeksportem samochodów. Tutaj warto się temu przyjrzeć. Jeżeli chodzi o kwestie podatkowe, to ja bym tutaj Ja bym tutaj jeszcze zwróciła uwagę, bardzo dużą uwagę na kwestię podatków od nieruchomości. W tym zakresie też są zmiany. Niestety to nie są zmiany na lepsze, czyli to nie będą mniejsze podatki od nieruchomości, tylko te podatki będą większe. Więc spójrzmy na to, spójrzmy na to proszę, o tym już powiedziałam. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, która jest niezwykle istotna, kochani, to jest kwestia po pierwsze w, opłaca-, w wysokości opłacanej składki zdrowotnej i tutaj propozycje są różne w zależności od, w zależności od przedsiębiorcy i mm, przedsiębiorcy mają płacić na ubezpieczenie zdrowotne proporcjonalnie od dochodów. Mają to być składki w wysokości trzystu złotych, jeżeli dochód nie będzie przekraczał osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, pięćset dwadzieścia pięć złotych, jeżeli dochód nie, jeśli dochód będzie pomiędzy osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych a trzysta tysięcy złotych i siedemset złotych, jeżeli to będą kwoty, które będą przekraczały trzysta tysięcy złotych. Warto tutaj się temu przyjrzeć, porozmawiać z księgową, jak to będzie u nas wyglądało i co możemy tutaj zrobić, żeby, żeby było to po prostu dla nas ko-, korzystne. Pamiętajmy, że tutaj chodzi o samą składkę zdrowotną, czyli to jest pewnego rodzaju część w ogóle całej składki zusowskiej. Będziemy mieli, proszę Państwa, również wzrost składek ZUS za pracowników, a to w wyniku wzrostu przeciętnego wynagrodzenia, które, które aktualnie ma wynosić ponad osiem tysięcy złotych, co będzie się wiązało z tym, że rzeczywiście ta składka, łączna wysokość składek zusowskich przy, przy tym wynagrodzeniu przeciętnym będzie wynosiła około tysiąc siedemset złotych. To jest znaczna, znaczny wzrost i z pewnością firmy muszą to wziąć pod uwagę, jeśli chodzi o kwestię swojego budżetu. To, co jest jeszcze, to, co jest ważne, Szanowni Państwo, z punktu widzenia takich kwestii finansowych, to również to, że w roku dwudziestym piątym będzie możliwość kasowej metody rozliczania. O ile przychody firmy nie przekroczą miliona złotych, miliona złotych rocznie i podatek dochodowy będziecie, będziemy mogli tutaj zapłacić dopiero po otrzymaniu płatności od kontrahenta. To jest bardzo ważna informacja, zwłaszcza dla tych firm, które nie mają płynności finansowej albo u których ta płynność finansowa jest bardzo różna, przy czym tę kwestię należy zgłosić, skontaktujcie się ze swoimi księgowymi, ponieważ ta metoda, metoda kasowa musi zostać zgłoszona do Urzędu Skarbowego, żebyśmy mogli rozliczać się podatkowo dopiero wtedy, kiedy honorarium za fakturę wpłynie na konto naszej firmy. To jest pewnego rodzaju udogodnienie, to jest pewnego rodzaju uproszczenie, bo niestety w wielu przypadkach wyglądało to w ten sposób, że przedsiębiorcy płacili podatki mimo tego, że nie uzyskiwali, nie uzyskiwali honorariów z faktur. Ok? I to, co jest bardzo ważne, też z punktu widzenia rozwijającej się gospodarki, tego, że cały, corocznie w zasadzie mamy do czynienia z różnymi formami działalności, chociażby teraz formy działalności, różne formy działalności opierające się o metody cyfrowe, o sposób wykonywania działalności w sposób cyfrowy, przekazywania informacji cyfrowo, nauka cyfrowa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tutaj mamy kody P K D do tego, natomiast tak szybko rozwijający się, rozwijająca się przedsiębiorczość niestety wymaga uzupełnienia w zakresie nowych kodów P K D i tutaj jak najbardziej powinniśmy się temu przyjrzeć. Jeżeli chcemy zweryfikować swoje kody P K D, jeżeli chcemy zakładać nowe działalności, niezależnie od formy, albo też jeżeli chcemy zmienić główne działalności, pamiętajmy, że to będzie miało ogromne znaczenie z punktu widzenia możliwości w ogóle prowadzenia takiego bezinwazyjnego prowadzenia biznesu, bo to będzie miało znaczenie z punktu widzenia księgowości, wystawiania faktur, oferowanych produktów, oferowanych usług i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym tutaj rzeczywiście warto się temu przyjrzeć, jeżeli, jeżeli idziemy w taką, powiedziałabym, nowoczesną stronę, stronę cyfryzacji, a prędzej czy później wszyscy będziemy musieli się tej stronie prowadzenia biznesu przyjrzeć, czy nam się to podoba, czy też nie. To są główne tematy, które ja dzisiaj chciałam, które chciałam dzisiaj poruszyć, Szanowni Państwo, i zapraszam Was do tego, żebyście mi towarzyszyli w środę o dziewiątej będzie K O S każdorazowo. Mam nadzieję, że nic nie będzie w stanie mnie z tego wybić, chyba że obowiązki zawodowe i sala sądowa, ale to wy wiecie o tym, że jeżeli tak to będzie wyglądało, to... Natomiast, kochani, e, jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące i dzisiejszego odcinka, e, ale też zagadnienia, które chcielibyście, żebym poruszyła w kosie, proszę napiszcie to w komentarzach, to będzie dla mnie bardzo cenne źródło informacji, w jaki sposób mam moderować te treści dla Was. I zapraszam Was w ogóle do dyskusji pod tym filmem. Jeśli tylko będę mogła, oczywiście będę odpowiadała na wszystkie Wasze pytania. Mamy tutaj jeszcze jedno pytanie. Mam J D G, więc tu jest prosto. Jedna osoba, jedna skrzynka. Z mojej perspektywy działa to ok. Są powiadomienia mailowe, trzeba to śledzić, ponieważ jakoś obsługi via listonosz.
Pogarsza się. Wolę formę elektroniczną. To jest bardzo ważny komentarz, Marku. Niestety ja z własnego doświadczenia, z doświadczenia moich klientów muszę powiedzieć, że to jest różnie. Niektórzy wolą tradycyjną formę doręczania korespondencji. Oczywiście, że e-forma jest prostszą formą, natomiast to też generuje w nas pewnego rodzaju obowiązki systematyczności i zaglądania do tej skrzynki. Tak czy siak, czy my sobie z tym poradzimy lepiej, czy gorzej, będziemy musieli sobie z tym poradzić, czy nam to się podoba, czy też nie. Ja zapraszam Państwa do kolejnego kosa, który będzie w kolejną środę, dzisiaj wyjątkowo w czwartek, ale kosy jak zwykle w środę o godzinie dziewiątej. Piszcie proszę, jakie tematy Was tutaj będą interesowały, a ja postaram się dostosować mój content do tego, abyście to Wy byli zadowoleni. Pięknie dziękuję, Szanowni Państwo. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego i cieszę się ogromnie, że dzisiaj się spotkaliśmy. Pozdrawiam.